Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj taki oto mały wentylator, właściwie dmuchawa, która według producenta, czy tam właściwie wykonawcy, powinna dać 53 metry na sekundę. Wątpię w to, ale zaraz sprawdzimy. Dobra, mamy tak trzy biegi. Tu jest 2,5 godziny się ładuje ten. Ok, gdybyście się zastanawiali, jak szybko to się ładuje i jaką, że tak powiem, tu potrzeba moc, to zobaczmy. Podłączamy do ładowarki. Według instrukcji 2,5 godziny ładuje się do pełna. Jak widać, daje 1,5 ampera, 6,2 W i 9 W bierze. Czyli dosyć szybkie ładowanie, trzeba przyznać. Myślę, że mogło być trochę więcej amperów, ale okej, to tyle. Robię stres test baterii. Już mamy 8 minut i 14 sekund. Jest to trzeci bieg cały czas. Zobaczmy, jaka temperatura. Ok, zobaczymy, ile wyskoczy. Ok, 8 minut 45 sekund, tyle pracowała. Godziny się ładuje ten akumulator, który jest tutaj, czyli 3000 mAh. No, jak widać, na pierwszym biegu może działać do 4 godzin. Dobra, jak będziemy sprawdzać, sprawdzimy, jak głośno wyje, że tak powiem, to urządzenie, no i też jaka jest, że tak powiem, prędkość wiatru, czy tam powietrza, którą z siebie wyrzuca. Mam tutaj odpowiednie narzędzia, więc zaraz to sprawdzimy. Dobra. Ok, na początek samo urządzenie. Jak widać, całkiem nieźle zrobione. I teraz tak, tu jest, że tak powiem, wskaźnik naładowania baterii. Mamy USB-C wyjście. Tu mamy, że tak powiem, trzeci bieg, czyli najszybszy, a tu mamy włączanie i wyłączanie urządzenia. Jak widzicie, tak wygląda. No, sporo waży. Tutaj gdzieś akumulatory są, bo czuć. To jest odczepione na magnesik, więc ok. No dobra, zobaczmy. Czyli tak, tym się włącza albo wyłącza i tu, jak widzicie, mogę sobie zmieniać, jaki bieg jest. Pierwszy, drugi lub trzeci. Przytrzymam, to się wyłącza, przytrzymam, to się włączy. I teraz tak, to jest pierwszy bieg. Gdzieś jakieś 30 cm będę miał.
4 metry na sekundę. Drugi bieg. To jest jakieś 10 metrów na sekundę. Widzicie, nie musicie trzymać. Na trzecim biegu musicie już trzymać ten przycisk. No, w porywach do 17, czyli 17. Tu jest jakieś 9, 10 i na pierwszym biegu jest około 3. No dobra, no, całkiem niezłe, muszę przyznać. Generalnie pewnie zastanawiacie się, czy te, jak tam było? No, 23, jak widać, metry na sekundę to jest dużo czy mało, więc zobaczcie, tu mam taką to jest pompka do nadmuchiwania materacy, a to jest dmuchawa DeWalta. No i zobaczcie. No mniej więcej, żebyście wiedzieli. Jak ja dmucham, to jest no 7 maksymalnie, ale to już nie da rady przez dłużej niż pewnie 10 sekund tak dmuchać. Dobra, no myślę, że to wam też mniej więcej powie, jak mniej więcej daje ta maszynka sporo wiatru. Muszę przyznać, daje czadu. Raczej wątpię, żeby tym można było odśnieżać i nie wiem, robić jakieś cuda, które tam czasami pokazują na filmach, ale wydaje mi się, że do przedmuchania komputera lub jakichś innych rzeczy może się udać, aczkolwiek tu jest dosyć duża dysza i może to być problem. Dobra. Niezłe to, muszę przyznać. Zaraz jeszcze potestuję, zobaczę przy jakichś, że tak powiem, czynnościach. A, jeszcze miałem. Okej, sprawdzimy, jak to sobie poradzi z kropelkami tutaj, jak widzicie, na samochodzie. Włączamy. No tego możecie się mniej więcej spodziewać.
A dla porównania... Aha, jeszcze miałem sprawdzić, jaka jest też głośność. To i tak, trzeci bieg. Okej, powiem wam, że nie jest źle, da się wytrzymać. No dobra, jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. A tymczasem trzymajcie się, cześć! Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!